Hej, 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 witam, witam was serdecznie, z tej strony Pshemko. Zapraszam was na kolejny odcineczek PESA 25. Ale mnie tu siekło. Oczywiście nasza ulubiona seria Nie mam hektara. Się kurna tu rozpędziłem. Przejedziemy się, bo dawno nie jeździliśmy. A musimy pozbierać beleczki. Chciałem w ostatnim odcinku pozbierać, ale się zbugowało coś i nie mogłem podnosić. Teraz powinno być lepiej. Zobaczymy. Dzisiaj planuję zebrać te beleczki, zwieźć i wywieziemy, sprzedamy mleko kozie. No kawałek drogi mam do tej łączki.
Dobra, tam sobie podjedziemy, zabierzemy z tamtej strony. Przy tych dwóch to tamte doniosę już. Albo tamte od razu zabiorę. Tak, ostaniemy. Mam nadzieję, że teraz będzie działać. Bo powiem wam, żebym się zdenerwował. To działa. I 5 belek to ja mogłem sobie kurna na maskę wrzucić, też by dojechał. Nawet nie wiem, jak tego za bardzo układać. Ale zawsze mnie to trochę podratuje, no bo stanowczo za mało tych belek było. Mogłem normalnie na przyczepę, z przyczepą przyjechać i dobra. Tą jedną przyniosę. I jeszcze muszę tamtą jedną przydźwigać. Tutaj tak. Kurna, one będą ładnie mi wchodzić, jak będę układał. No, tak to ja nie chciałem. Proszę się Jakby człowiek chciał, to one się nie przewrócą. Jakbym tak dał. I spokojnie w ten sposób będę mógł układać. Wrzućmy tam sobie. No, podnieś się trochę.
Tutaj sobie dosuniemy. Tu sobie będzie można dosunąć i tu sobie będzie można trochę tak o. I będzie, kurde, elegancko się będzie układać. Dobra, ale na razie i tak nie muszę układać, więc tak, na przyszłość powiem wam, że całkiem fajnie. Dobra, jeszcze ta jedna nieszczęsna, która mnie zmusiła do tego, że musiałem resetować grę. Ale powiem wam, nie wiem, z czym to jest. Któryś mod po prostu pierdzieli. Dobra, wiecie co, te pasy to może pozapinamy, bo to jest farming, a tutaj belki, pasy i wszystko się tak potrafi pierdzielić, że to jest masakra. No i czeka nas jeszcze wycieczka teraz z mleczkiem. Ale nie sprawdzałem, gdzie kozie mleko, cena jest dobra. Ale najpierw wrzucimy im jedzenie, a później pojedziemy z mlekiem.
Dobra. Czy ja tak dam radę? Kurwa. I hop. Dam radę. No ale one chyba już nie bardzo. Nie no. Po prostu trzeba przerzucać aż za te. I hopsio. O, to się już nie chcą. Nie chcą ten. Pełno jest. Dobra, to ten. Na razie je tu położę. Dobra, ciągnik zostawiamy. Te garnki z mlekiem tu trzeba postawić. Powiem wam, że to jest za duże. Dobra, jednym pasem wystarczy. Dobra, sprawdźmy sobie ogólnie. Kozie mleko, kozie, kozie, kozie mleko. Wszędzie te same pieniądze. Tu jest gdzieś magazynek u sołtysa. Kurwa, gdzie jest magazynek u sołtysa? No. Tutaj prezes. Skup słomy. Magazynek u sołtysa. Dobra, dalej. To jedziemy. Nie śmieję, żebym tu podwórka nie orał. Niech ludzie widzą na wsi, że mamy elegancko i sprzęt jak nówka, kurna, po remoncie. No kurna, przepiękny jest. Ale powiem wam, że ta decha to jest za wielka do tych moich traktorów.
No ale znowu nie muszę kitować tam specjalnie za dużo na to. Dwie bańki z mlekiem jak wrzucę, to będzie i tak wszystko pewnie. Kurna, ja to nie wiem, tutaj to sama taka szlachta jest, panie, kurna, bo tak, jak nie prezes, to sołtys, kurde. Teraz gdzie on ma ten... Tutaj słoma. To magazynek musi mieć gdzieś... Teraz tu czy tu? Chyba tam. A, bo tam. Tu, dobra. Ty, no całkiem dobre pieniądze. Powiem wam, że te moje kodziska to opłacalny biznes jest. Rozglądam się, bo może jaka zabawka leży taka, one dobre te zabawki, drogie. Mam, że tak jak mówiłem i pewnie jeszcze raz to powiem, nie do końca podoba mi się dźwięk tego traktora. Jest i za cichy i tak troszeczkę nie bardzo. No ale lepszego takiego traktora nie mam.
Jeszcze muszę podejść, zobaczyć, pole jest za grosze do wzięcia. Tylko podobno jest zaniedbane totalnie. Jakby chciał niedużo i starczyłoby mi później jeszcze, żeby przecipać do następnej sprzedaży mleczka, to może by się skusił, by sobie do wiosny jeszcze daleko, więc spokojnie bym sobie je tam porobił. I ewentualnie na wiosnę owiec posiał, ale to wszystko zależy od tego, jak to wygląda i czy się dogadamy z ceną, nie? Dobra, to płachtę to można tam zaparkować. Dobra, niech se tu stoi. A ja lecę. No to taki kawałeczek. Niewielki, ale już dogadałem się. 14 tysięcy prawie za to dałem. Także będzie co robić. Jak to tu wygląda? Wymaga orki, to tam wiadomo. Kurna, czekajcie, trzeba będzie wbić tutti. Przeskoczyć tutti. Tu jest moje. Zapłacić jeszcze. Ja jeszcze 500, kurna, no. To jest... O, teraz będę widział. O, azotu nie ma wcale. To ale wapna nie brak. Nie będę musiał wapnować, to całkiem dobrze. Ale azot nie ma problemu, bo tego obornika mam, z tej pryzmy mam do wzięcia. To se spokojnie przywiozę, rozwalę tutaj. Damy taką konkretną dawkę. Przyjadymy to później zaoramy. Kurdzie, no i będzie całkiem fajne pole. No to szkoda, że nie ma drogi takiej, żebym se mógł na przełaj do domu polecieć, nie?
No tak to ja sobie mogę miedzą tutaj pyrknąć do tej dróżki i będę zaraz w domu, tam za krzakami, no. Tak trzeba będzie jeździć. Czy ja, chociaż tam jest ta budowa, tu przez wiochę, no trudno, jakoś damy radę, będziemy jeździć. Ale przynajmniej z tej strony będę mógł wjeżdżać. Jeszcze by zostało parę groszy, więc nie jest źle, starczy mi na ewentualne nawozy, czy tam na cokolwiek. I na pewno mi starczy jeszcze pieniążków, żeby dożyć jakoś do następnych pieniędzy i na pewno mi jeszcze wystarczy, żeby wziąć się tu już pomalutku za te sztachety, za te ogrodzenia, zrobić jak się należy, bo to jak ten bujas tutaj pobudował, to ja nie wiem, po pijaku chyba równo. Bo summa summarum nie jest brzydki ten płot, ale dechy już sparciały. No tak to by wziął, odkręcił i odwrócił i już, no ale on to normalnie, zobaczcie, betonował te dechy w środek i... Dobrze, chociaż brama w dobrą stronę była. Na razie, cześć.